W ogniu bitew hartowani, z krwi i stali wykuwani. Gdy tyran zaciska dłonie, my wstajemy, Polska płonie! Z ruin miast, z popiołów wojny powstajemy niezniszczalni. Każda blizna to nasz znak, nieugięci, wieczny szlak. Nie ma siły, co nas złamie, nie ma wroga, co nas zgasi. W sercu wolność, w dłoniach ogień, my nieugięci, silni nasi. Nie prosimy, nie padamy, nie poddani, nie sprzedani. Duma w oczach, gniew na wrogach, nieugięci, Polska droga. Kiedy krzyczą, że to koniec, kiedy chcą nas zmiażdżyć w drodze, nie podkulmy nigdy głowy, nieugięci, Polska nowa. Przodków głos przez ziemię niesie, niech pamięta świat o lesie, gdzie wolności znamy wyryty, nieugięci, niezniszczalni. Nie ma siły, co nas złamie, nie ma wroga, co nas zgasi. W sercu wolność, w dłoniach ogień, my nieugięci, silni nasi. Święty ogień w sercach płonie, nie zagaśnie, nie utonie. Nad krainą dumnie świeci. Dzieci Polski. Niech historia się nie zmywa, niech się w duszy naszej grywa krew przelana w proch i glinę, nieugięci, dumne imię. Tam, gdzie orzeł skrzydła wznosi, tam, gdzie echo ziemi głosi, nie ma miejsca na kajdany, nieugięci, niepokonani. Nie ma siły, co nas złamie, nie ma wroga, co nas zgasi. W sercu wolność, w dłoniach ogień, my nieugięci, silni nasi. Nim ostatni dzwon uderzy, niechaj wstanie kraj w przymierzu.
Nie ma lęku, nie ma strachu, nieugięci zawsze w marszu. Nie ma kresu, nie ma końca, to nie pieśń, to siła słońca. Niech się niesie, niechaj grzmi. Nieugięci! Chwała wielkiej Polsce!